Witam serdecznie, Maciej Szcześniewski. Jesteśmy w sali bokserskiej imienia Stefana i Krzysztofa Skałki na Suchych Stawach. Kolejny odcinek formatu w HTV, który zwie się 1 na 1 z Maćkiem. Naszym gościem dzisiaj jest mój imiennik, kierownik zespołu Hutnika, drugoligowego Hutnika Kraków, Maciej Zysek. Cześć Maciek.
Cześć.
Maciek, w ogóle byłem zdziwiony, kiedy tutaj przyszedłeś, czy to na pewno ty, bo tutaj przemiana twoja, jeśli chodzi o kwestie fizyczne, że tak powiem, w zasadzie połowa ciebie tutaj. Jak do tego doszło, że tak potężnie zrzuciłeś wagę?
Reasumując, to druga liga wykańcza powoli, ale tak, no nie, no trzeba pracować trochę nad sobą.
Druga liga, tak mówisz, taki stres?
Zobaczymy, no. Coś tam przyszło do głowy, żeby popracować, jakoś wyglądać.
Coś zmienić, tak?
Coś zmienić w życiu.
No naprawdę czapki z głów, bo powiem Ci szczerze, bardzo, bardzo się zmieniłeś in plus oczywiście. Maciek, jesteś nie tylko kierownikiem Hutnika już od ładnych paru lat, bo od którego roku jesteś?
Nie, 2 lata, tak?
2 lata, tak?
2 lata, tak.
Czyli no to już, no a wydaje mi się, jakby to było już <laughs> co najmniej dwa razy tyle.
Seniorowo byłem w juniorach. No bo to czas szybko idzie.
Jesteś przede wszystkim długoletnim fanem Hutnika, więc może zacznijmy od tego, jak zaczęła się Twoja przygoda na Suchych Stawach? Jako kibic, czy też trenowałeś jako zawodnik?
Nie, cały czas jako kibic tam od bardzo dawna. Pierwszy chyba wyjazd mój to był chyba w czwartej klasie podstawowej na wyjazd. No i tak zaczęło.
Pamiętasz, gdzie to było?
Pierwszy wyjazd to był Polonia Bytom. Później było bodajże drugi wyjazd to był Unia Tarnów, to Kazek Putyk miał 18 lat czy 19, bramkę z rzutu karnego chyba strzelił. I później poszedł do Legii Warszawa. To było, to już to te zapamiętałem tak o rany boskie, 80 któryś tam, kurka, nie wiem, to musiałbym sięgnąć naprawdę do tego.
To dobrą pamięć masz, że tak. To które to były lata? Mhm. Bo tutaj, że tak powiem, związany lokalnie byłeś.
Ale
Mieszkasz w Nowej Hucie, tak? Jesteś...
całe życie teatralne, teraz jestem przejazdem na dywizjonów od 20 lat, ale to tylko przejazd.
Aha.
A tak oto
<laughs> Czyli trochę Polski zjeździłeś za Hutnikiem jako kibic tutaj.
zjeździłem troszeczkę, było się tam, gdzie tam było, to tam było. I w Warszawie, i wszędzie. No gdzieś tam się jeździło po Polsce.
A który mecz najbardziej zapamiętałeś jako kibic?
Ojeju, takich było troszeczkę jaki kibic. No, jeden z najlepszych chyba takich moich meczy to był Puchar Polski na GKS Katowice.
Wyjazd, tak?
Tak, ale to był pod względem kibicowskim
Niż piłkarski.
niż piłkarskim, bo tam przegraliśmy, ale dobry był.
Wyjazd z Huty do Katowic, pamiętny, także niektórzy też pamiętają to dokładnie.
Dużo się ciekawe różne przygody.
No jeden z takich mocniejszych, no to był dobry.
Rozumiem. A powiedz mi, jakie w ogóle obowiązki są twoje jako kierownika zespołu? Czym się zajmujesz na co dzień i czym się zajmujesz w dniu meczowym?
To znaczy na co dzień, no to tak jak się spotykamy, no to tam przygotujemy takie nieraz sprawy z maserem, ja im tam przygotowujemy to jakieś wody albo coś tam, przygotowujemy takie, co potrzebują chłopaki mniej więcej. Jest tam już poukładane kto co ma robić, także nadzorujemy.
Nadzorujemy i też układasz jakieś kwestie, dokumenty, jakieś takie rzeczy?
Tak. Znaczy oni, a znaczy dokumenty to tylko do meczu przygotowujemy wszystko, żeby było w miarę sprawnie. Przygotowujemy tak jak jest teraz w lidze, w drugiej lidze, no to musimy przygotować, jest taka aplikacja, że musimy przygotować cały mecz, gdzie, co, jak ma być, wszystko, jak są strefy poukładane, żeby goście wiedzieli co jak. No i tak samo informujemy się między sobą, klubami, kto w jakich strojach, żeby to wszystko było sprawnie zrobione, zanim się rozpocznie mecz. Tak, no jest troszeczkę tam takiej roboty.
Stresujesz się przed meczami? Jak to wygląda?
No jest tam jakieś zawsze. Tak. To znaczy, no wiadomo, z punktu sektora było inaczej, tu jest całkiem inaczej.
Adrenalinka?
Na miejscu z ławki to jest większe nerwy są.
Jeszcze większe.
Jeszcze większe.
Jeszcze większe.
Jeszcze większe.
Ale piłkarsko jakoś bardziej wnikasz? Jak też wygląda twoje zainteresowanie już takimi kwestiami, powiedzmy, stricte piłkarskimi, taktycznymi, technicznymi? Czy odkąd jesteś kierownikiem i tutaj widzisz, jak to wygląda z innej perspektywy, to bardziej się zacząłeś interesować właśnie tymi kwestiami stricte piłkarskimi?
A tak patrzę gdzieś, no zawsze coś, ktoś no, coś nowego pokazuje, no to tak się patrzy, no to coś tam się wyciągnie nieraz, no nie?
Masz jakieś obserwacje?
Mam obserwację.
No i jak oceniasz tą rundę, która za nami?
Nie no, mogliśmy więcej, no czego brakło.
Mogliście więcej ugrać? Czego brakło?
No na pewno, tak jak zawsze mówiliśmy, nie było tego szczęścia. Uczyliśmy się tej gry drugoligowej, bo to całkiem inna gra jest niż w trzeciej lidze, to jest zdecydowanie. Przede wszystkim szczęścia. Troszeczkę gramy młodym składem, no to też jest całkiem inaczej. No, a myślę, że zobaczymy, będzie lepiej. No, chłopaki troszeczkę już tam nabrały doświadczenia, coś, jakieś wzmocnienie będzie. Zobaczymy, myślę, że coś powinno być lepiej. No my musimy być w tej drugiej lidze. My musimy być w tej drugiej lidze, a podejrzewam, że nie, powinniśmy niedługo coś grać o pierwszą.
To aż tak?
A oczywiście.
No, o najwyższe cele.
O najwyższe, no co? Najniższe to mamy na razie.
No tak, ale a jak te wzmocnienia, które poczynił klub?
Nie no. Ciężko powiedzieć. To jest ciężko powiedzieć. To jest Przy sparingu to jeszcze nie można nic powiedzieć. Trening jeszcze coś innego. Zobaczymy to już może pierwsza kolejka, druga, bo mamy pierwszą wyjazd, a później mamy 4 pod rząd u siebie.
No to mogą być kluczowe mecze, prawda?
To będzie, zobaczymy, gdzie będziemy, jak będziemy wyglądali.
Mhm.
Tak myślę.
A współpraca z trenerem Szymonem Szydełko, jak ci się układa?
No, uczymy się. Uczymy się, coś nowego.
No ale jakiś tam kontakt żeście złapali chyba, że tak powiem bardziej. Możesz powiedzieć, fajnie wam się rozmawia, czy nie?
Myślę, że tak, no, jest tam jakiś kontakt. No. Jak to mówią, no, najważniejsze, żeby była atmosfera. Bo jak nie będzie atmosfery, to
No i chyba w Hutniku jest, można powiedzieć, jest taka specyficzna atmosfera, nie?
no, jest rodzinna.
To rodzinna.
Rodzinna, także myślę tak, no nie, no widzę, że troszeczkę nas dołowały te przegrane i dalekie podróże, no to nie ukrywamy, ale no trzeba mieć też atmosferę, bo jak będziemy się dołować wszyscy, to nic z tego nie będzie.
Wszyscy się lubią, nie? No to ty pewnie jako były kibic, czy też dalej kibic, ale powiedzmy ktoś, kto dużo czasu spędził na sektorze, to już się nie możesz doczekać, aż kibice wrócą, nie?
Tak, cały czas marzymy o tym.
No to co to za piłka jest w ogóle bez...
Nie, najważniejsze dla nas jest, żeby byli kibice.
Bo tam liniowy będzie miał ciężko przy tej trybunce, nie?
To jest, no, to już jest jego problem. To już jest jego problem, czy no, ale
Bo widzę taki błysk w oku Maciek twoim, <laughs> że już się nie możesz doczekać, aż doping.
nie, naprawdę, czekamy, żeby tylko było pozwolenie.
Ale to może być siła, nie? Może być siła duża.
To będzie siła, na pewno będzie. Bo jak jeździliśmy na te puste sezony, gdzieś o godzinie 18 gramy przy Jupiterach i nie ma ludzi, to jest dramat. To jest dramat.
Bez klimatu zupełnie, nie?
Wiesz, a tak, no to wiadomo.
A też spora część klubów w tej drugiej lidze, mam wrażenie, nie ma aż tak zorganizowanego dopingu i tak dalej jak Hutnik, nie? To też może być taka przewaga, no bo nie wszystkie te zespoły, które gdzieś tam w tej drugiej lidze grają, to powiedzmy z mniejszych miejscowości i tak dalej, no z tego co ja kojarzę, to nie wszędzie jest taki doping i tak dalej.
No właśnie, no i
Tutaj ta nowohucka publika spragniona tego drugoligowego grania, to myślę, że naprawdę może być spora siła, nie?
no na pewno to będzie jakaś siła. No, zawsze było jakoś, że jak jeździe za tobą, za drużyną jadą kibice, to jest całkiem inaczej. Czy to będzie paru, czy tam będzie parę stów, obojętnie. Ale to zawsze to już jest, żeby też nie zrobić jakiejś, pokazać, że umiemy to wszystko grać w piłkę i oni też przyjadą za nami. Polskę zwiedzają, no to też jest dużo.
Ty jako były kibic śledzisz też, że tak, znaczy były kibic, ja ciągle tak mówię, jako osoba, która długo czasu spędziła na sektorze, to śledzisz tą scenę polską, kibicowską, gdzieś tam w tych wyższych ligach?
Patrzę.
No i kto na tobie robi największe wrażenie?
No ciężko tak, ja wiem, no tak.
No są tam parę takich drużyn, no ja wiem, no, Legia Warszawa dobrze poukładana, Lech Poznań, to widać, że to jest top Polski takie poukładane, nie? Bo mają, no dokładnie, no a resztę to tak, no, gdzieś tam coś patrzę sobie nieraz jeszcze.
No i chyba w Europie też się, można powiedzieć, dobrze prezentują. Ale w sercu tylko Hutnik.
Jakby, ale to tylko błękitna krew i to.
<laughs> Rozumiem. A powiedz mi jeszcze, co oprócz piłki cię kręci? Tylko piłka może jeszcze, co tam po treningu przychodzisz sobie i co robisz? Jako człowiek bardziej odkryj się nam tutaj, powiedz co robisz.
Nie, mnie tylko piłka. Piłka, to tak jak mówią, że Hutnik to mój drugi dom. Niektórzy już powiedzieli, że pierwszy. Okej, mi już to jest obojętnie, bo i tak jak to było od małego, no to także jest tak, wiadomo, że rodzina jest ważna, ale no jak spędzam tu, czyli też tu poświęcam to, co...
Tak? Tak mówię? I te wyjazdy też gdzieś tam, powiedzmy, no, wpływają, nie? No bo jak jedziecie dzień wcześniej, to też dużo, dużo czasu poświęcasz, ale
Tak, ale to już przyzwyczailiśmy się do tego, że już czekamy na ten weekend, żeby już jechać.
z maserem, żeby się spotkać,
Z maserkiem, nieważne czy tam jedziemy jeden dzień czy dwa, najważniejsze, że jedziemy, tak, tego już brakuje.
atmosfera i...
Zrobiliśmy ile w rundzie jesiennej? 9000 kilometrów z Hutnikiem, także jedziemy sobie dalej spokojnie, zjedziemy.
No ale z maserem dobrze się chyba dogadujecie, nie? To jest też taki dobry ziomek, nie?
Da się rozmawiać z nim. Dobry herbatnik. <laughs>
Dobry herbat. Dzięki, Maciek, za rozmowę i życzę powodzenia w tej oby to utrzymanie stało się faktem i wszystko było tak, jak sobie tego życzysz.
Nie, no myślę, że będzie lepiej, na pewno będzie lepiej.
Będzie dobrze.
Myślę, że będzie dobrze. Chłopaki też widzą po sobie, że dobrze jest, że idzie w dobrym kierunku.
Że idzie to w dobrym kierunku. Dzięki.
Dzięki, pozdrawiam.